że coraz mniej ludzi tam ogląda, ale spoko, no cóż. Dobra. Witajcie, to jest Bihus Info, mam na imię, bo Anastasia Włosenko, jak myślicie, to jest potrzebne, Rosyjsku, dlatego żeby zebrać informacje o rosyjskim najeźdźcy, który przyszedł z wojną w Ukrainę, z szczegółami o nim, uh, miejsce przebywania jego grupy, bojowe zadania. Uh, i nawet e, e, miejsce, gdzie e, jednostka zach zachowuje komplety. Sekundę tutaj. Mam otworzony balkon, słychać wszystkie. Nie wiem, czy wy słyszycie, czy nie, ale teraz jedzie Redka. Gorbeksak pisze ciekawą rzecz. BBC ma przestać racjonowanie, podobno z powodów finansowych, i boją się stracić. Reportera, bo już paru zaginionych z, z, zagranicznych zginęło, ale na przykład w Rosji korespondent BBC dalej działa i robi na przykład przegląd prasy i ma segment, gdzie rozmawia z lokalną kioska, kioskarką, co akurat jest sympatyczne. Mhm. Tinder nadal działa w Rosji. W ogóle nie słyszałem, żeby tam Tinderu zakazywali czy coś. Znaczy nie wiem, czy to o Tinderze będzie, zobaczymy, o co nie, chodzi w tym wszystkim. E, nie, żeby dostać dane od rosyjskiego żołnierza, nieobowiązkowo nie trzeba być pracownikiem służb specjalnych. Wystarczy mieć trochę czasu i ankietę znają. na stronie... Zna... Na portalu randkowym. Tak, dobrze że wszystko zrozumieliście. Dzisiaj bardzo szczegółowo opowiemy o rosyjskich najeźdźcach, którzy udostępnili dużo informacji o sobie i swoich jednostkach, dziewczynce, z którą pisali w ciągu kilku tygodni. Zanim zaczniemy Wam opowiadać tą historię, chcę zaznaczyć, że całe inf wszystkie informacje o najeźcach, ich miejsce przebywania, zdjęcia, filmiki, głos zostały na czas opracowane naszymi, naszymi służbami specjalnymi i policją. Chętnych, wszystko opowiedzieć o sobie naszemu informatorowi, bo mieliśmy dużo. Wybraliśmy najciekawsze postacie i najciekawsze historie. Jest, nie jest to format jobu, wojny, żeby tak się skupiać na lokacjach, przyjacielach i jeszcze uh, po zawojennym pobycie raszystów. Uh, dzisiaj nie będziemy. Mamy tutaj trochę inne zadanie. Dzięki kupie, audio, wideo, wiadomości spróbowaliśmy złożyć modus operandi na jeźdźców, uh, żeby zrozumieć, co do cholery z nimi nie jest w porządku. Spoiler, wszystko, lecimy. Otóż zaczynamy. Saszka, 21 rok, mieszka w Doniecku, walczy walczy w batalionie, nie, który jest poza prawem, dobrowolny batalion Kalmius, tak zwanej, tak zwanej Donieckiej Republiki Ludowej, które, który wchodzi do pierwszego Armijskiego Korpusu Armii Rosji. Kalmius jest to jednostka artylerii osobowego naznaczenia. W 2015 właśnie ten batalion ostrzelał szpital w Doniecku, a w 2016 nieznani patrioci zrobili dobrą sprawę. Dobrą sprawę. Dowódca tej brygady został zlikwidowany w bardzo zagadkowej i niezrozumiałej sytuacji. Na początek maja Saszka pokazuje zdjęcie z wyrzutnie rakietową grad, z której ostrzeliwują ukraińskie pozycje. Ten samochód. Jeżdżę i działamy tak w kółko. Co, co, co pracujesz? System Grat. A jak to działa? Głośno. A mogę, mogę z Tobą pojechać zobaczyć? Lepiej nie, nie trzeba, zwłaszcza teraz. Ostatnio ostrzelali moich żołnierzy, moich, to jest mocny samochód, ale nie opancerzony. Dobra, będę gasił telefon, nie mam jak na razie jak doładować, trzeba oszczędzać dobranoc. I w tym samym czasie Saszka pali, udostępnia naszemu informatorowi swoje miejsce, swoją dyslokację, miejsce dyslokacji, albo po prostu pisze w jakim regionie działa. Gdzie znów? Na pozycję ogniową. Już tyle, postrzelałem i przejechałem ładować po, nowy, po nowy. A gdzie jeździsz? E, wyjeżdżamy z Panteleimonówki Pantele e, i w pole, e, w okolicach zajmujemy pozycję, kilka mamy pozycji. Albo pokazuję filmik nagrywając wszystko wokół siebie. Tu, ma, tu pada, tu jest moja maskierowka, a dalej, dalej więcej. Tu jest moje, moje ciuchy, tu są spalnik, spalnik e, śpiwór, o, Dziękuję, Mirosławie Kalinowski. Fil, e, Filip na Radio FTB wspomagamy i chcemy być niezależni. Przecież media niezależne to mi się źle kojarzą, ale dzięki. Ja, ja nie chcę być niezależny. Dzięki, dzięki. Oczywiście w jakimś stopniu jesteśmy tutaj niezależni, ale nie aż tak bardzo jak te kanały, które się nazywają. Niezależne, niepodległe, wolne i tak dalej. Dobra, super, super ur ur urządzenie i hi hi. Tyle materiału, później coś jeszcze ci pokażę. I warunki, na których przebywa grupa Saszka, też na w Saszka też narzeka na warunki. Umyłem się przynajmniej pod deszczem. Nie ma okien, w sensie, no prost nie ma okien po prostu. Wiatr tam wieje, deszcz wlatuje. W samochodzie przynajmniej jakaś hermetycznie jest w samochodzie. Nawet nie wiem co czego się mogę bać. Wszystko mnie już tak znudziło ale nie da się mnie już wystraszyć. Opowieści Saszki są bardzo pokazowe. Po pierwsze, fajnie pokazują stosunki pomiędzy różnymi jednostkami najeźdźców. Tak, wcześniej domyślaliśmy się co do prawdziwych mobików z tak zwanych EURL, DRL. Raszyści zachowują się z nimi, z góry ich traktują. A, a wrzucają ich do, do najbardziej niebezpiecznych miejsc i prawdopodobnie uważają ich za materiał, no, za mięso armatnie. Także Saszka, Saszka nie tylko potwierdza ten stosunek do nich, ale także bardzo, bardzo w sposób piękny ilustruje. Uwa, wyobraźcie sobie, leje deszcz i w ogóle pogoda jest taka, że dobry gospodarz psa na ulicy nie wygoni, ale na... Na um, zaopatrzone miejsce tak zwanego batalionu z DRL-u, z tak DRL-u przyjeżdżają Rosjanie i wysiedlają batalion tak zwanej DRL do lasu pod deszcz, ponieważ rosyjscy żołnierze chcą. E Komfortowych warunków i ciepła. Pamiętasz, mówiłem ci, że pamiętasz, że z naszego miejsca nas przyszli inni zielone ludziki. My tych paraszników niedobrych, redisków, tych drani, trochę zostawiliśmy im prezentów przed swoim wyjazdem, żeby oni, że tak powiem, więcej nas nie obrażali. Jednostkę Calvius. I nasza zemsta była okropna i bardzo, y bardzo nieprzyjemna Właśnie. dla nich. Ten no, wierzyma. Tak jesteśmy traktowani Właśnie. nawet pomiędzy jednostkami. Oni są Właśnie. jak jacyś Właśnie. dziwni. Robimy jedną sprawę niby, A... nam ale zimno, oni nam i przeszkadzają bardzo nieprzyjemnie. Pisarzka I bardzo szczegółowo w opisuje, jak derelowska jednostka w postanowiła zemścić się rosyjskim żołnierzom. Zrobiliśmy niby bombę, bombę, ale nie bombę. Do dwóch nie, niedziałających rakiet przewodów przy, przyklej, przypa, um, przyspawaliśmy przewody, zrobiliśmy krzyż na grób. Na Pomyśleliśmy, że jeszcze im zostawimy jakąś wiadomość, ale dobra. Ale tam mamy takie takie przewody pospawane. Gdyby był jakiś stary budzik, to w ogóle by było pięknie. Bardzo ironicznie to by było, gdyby oni po prostu zastrzeli, strzelać do siebie. Okupanci piją bardzo często, bardzo. Niejednorazowo widzieliśmy dowody. W archiwach Jobl kilka klasnych foto W archiwach mamy kilka bardzo fajnych zdjęć, o, na filmików Rasysty. na temat raszyści i flaszka. Jukasz 10 pisze. Masz ton głosu, jakbyś siedział na bloku drewnianym? Nie wiem, może ty masz jakiś problem z głośnikami. Saszka tą tezę potwierdza i opowiada swojej współrozmówczyni na stronie znajomości, na portalu randkowym Romantyk. Przyszedł za niedługo przed, tej, przed tą operacją specjalną. No ten, ma, ten małoletni drań nachlał się, nachlał się w deskę, dali mu leszcza, kopniaka, o, babach, związali tego głupca, wrzucili go do pokoju A i w tym momencie, gdy działaliśmy, wyobraź ten małolat nachlany... Zwróciliście uwagę, powiedział dziurawa operacja specjalna, wydaje się, że wojownicy tzw. DRL, dzięki za których niby Rosja formalnie rozpoczęła tą inwazję, chyba niezbyt wierzą w proces. Trafiłem pod ostrzał i teraz jestem w nowym miejscu, bunkier czasów ZSRR. Tam jest toaleta, tak, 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 a tutaj, tutaj można srać, tak, tutaj sra... tak, tu jest, tak. A tutaj główny, główny drań mieszka, tak. A, a wiecie co najważniejsze i najbardziej smutne jednocześnie? Następne działania Saszki demonstrują, że żołnierze samogłoszonych URLDRL Teraz, e, będą, e, teraz będą sami sobie budowali toalety, cierpieli, e, cierpieli to, jak są traktowani przez Rosjan z góry i nawet zostawiają... I to, że oni zostają dla nich żywą tarczą za, mia, e, za milimialne wypłaty. Um. Sekunda. Będą zostawali dla nich żywą tarczą za minimalne wypłaty dla ich rodzin, albo po prostu nadal kontynuować niszczenie tego, co ukraińskie. Nienawiść do wszystkiego, co jest związane z Ukrainą. To jest klucz. No cóż, jeszcze nie umarła. Po prostu wtedy umieraj. To jest aluzja na hymn ukraiński. A chwała Rosji. Podsumuję krótko. Saszka z Denerowskiego Kalmiusu ma 21 rok. Gdy Rosjanie w 2014 roku okupowali część donieckiego obwodu Ługańskiego i Krym, miał 13 lat. Jest to siódma klasa. A w ogóle idealny moment? On 29? 21, nie 29, 21, 21 rok, e, 14 lat ma. Tak. 13. Miał 13 lat, jak 7 klasa. W ogóle idealny moment, żeby zrobić pranie mózgu, korzystując z e, słabym, krytycznym myśleniem i startem hormonalnych, przy, e, zmiany hormonalnej, uzbrojeni, Rosyjską propagandą o najeźdźcy nieźle poradzili sobie z zadaniem. Nasza Łysa Iwanowa między innymi przygotowuje duży, e, duży materiał o praniu mózgów tak e, młodzieży z tak zwanych DRL. Jeśli nie chcecie pominąć, to możecie na spróbować kanał, nie kanał. jeszcze to tego nie, nie zrobiliście. Także zamiast nauki w uniwersytecie, stworzenie własnej rodziny i opanowanie, zamiast, e, Uf, rodzinie fachu, i opanowanie jakiegoś fajnego fachu. Saszka gradami niszczy Ukrainę dla... Chyba sam niezbyt wie dlaczego. Chyba dlatego, żeby Rosjanie po raz kolejny przyszli i wygonili go skądś tam. A tu Paweł Żaninow z Czelabińska, żołnierz Federacji Rosyjskiej. Nie znaliśmy jego nazwiska, dopóki on się sam nie, nie podzielił się. Tych, w w tym zdjęciu. W porówe, tutaj bardzo dobrze widać Szebrony Sił Zbrojnych Rosji i Wołorzaninów w PU. Za niedługo idę spać. U nas tutaj jest masakra. Kilka, kilka, wio, kilka wiosek nasi stracili, zjebali przez przypadek. Teraz odbijają. Będziesz spał gdzieś w polu? Przejechaliśmy na bazę. A, a po jakimś czasie Pasza opowiada o swoich planach. Na długo przyjechałeś tu na Ukrainę? Jeszcze półtora miesiąca na pewno, a później będę odpoczywał z miesiąc albo dwa i później znów z powrotem. I jak tam w ogóle sytuacja? Dzisiaj uchledar zaczęliśmy brać, podziemne wzmocnienia wypalać zaczęli. Jak na razie wszystko według planu. Propagandy. A żołnierz Pasha jest typową ofiarą rosyjskiej propagandy. Bo nawet z na e, tak, sekundę. <śmiech> <śmiech> nawet z dziewczyną na stronie znajomości wykorzyst rozmawia, wykorzystując bardzo znane te z federalnych kanałów, takich epizodów jest kilka, ale ten jest najbardziej pokazowy, ponieważ mamy tutaj kombo. Nie pozwalają im się ewakuować, oni są żywą tarczą, żebyśmy nie zniszczyli miasto razem z nazistami. Na naziści to jest niby ukraińska armia, ponieważ, no ja nie ogarniam tego. To są nacjonalistyczne bataliony i mamy stałą armię Ukrainy. Stała armia walczy głównie przez to, że mają wyprane mózgi albo przez lęk. I oni to sami mówią, tych, których wzięliśmy do niewoli. Jeśli nie zrozumieliście, to opowiadają im to miejscowi mieszkańcy. Rosyjcy, rosyjski żołnierz szczerze wierzę w to, że ukraińscy żołnierze nie wypuszczają ich z miejscowości, żeby Rosjanie ich nie atakowali. Nawet nie wiem, co powiedzieć z tego powodu, ale spróbuję. Rosjanie rozstrzeliwali ewakuacyjne autobusy, na przykład z Buczy i Mariupola. Atakowali kolumny cywilnych aut, które próbowały wyjechać z okupowanych przez Rosjan miast. Zakazali wyjazd dla mieszkańców tymczasowo okupowanych części zaporyjskiego i rosyńskiego obwodów. Ale w swoich zbrodniach, swoje zbrodnie zarzucają Zostają ukraińskim żołnierzom. 21 maja Paweł opowiada o planach dowództwa i gdzie wysyłają jego jednostkę. Za niedługo jedziemy. Gdzie? W A co tam? No powiedzieli, że będziemy go brali. Nie wiem kiedy z powrotem. Pojechałeś już? Za trzy dni. Jutro będę wasze. Wołnowachy teraz wykonuje rolę tyłowego miasta na jeździe. Właśnie tam w momencie, w momencie, jak oni pisali, były umieszczone najbliższe do linii frontu sztaby wroga i skupiony sprzęt. Ale z Wołnowachy Paweł, pokaz Paweł pokazuje filmik z rosyjskimi czołgami, które jeżdżą i sprawdzają, czy są sprawne. I narzeka, że plany się przenoszą, ponieważ ukraińskie wojsko nie pozwala im się przesunąć ani o krok. Gdzie pojechałeś? Jeszcze nigdzie. Ostrzelali nas dzisiaj w nocy po cichu. I tutaj ma pojawić się logiczne pytanie. Okej, okay, zazambowani Rosjanie wierzą w święty dług i w walkę z nazizmem, pijąc herbatę gdzieś w Kiechty albo w gdzie, Ale Paweł przecież już znajduje się na miejscu. Paweł siedzi pod ostrzałami. Paweł widzi, że on i jego koledzy, delikatnie mu mówiąc, nie są wyzwolicielami. No to po, to po co to wszystko? Masakra, jak mi się nie podoba tutaj pensja. 70 tysięcy mniej niż w Syrii dostawałem. A teraz ile? E, przynajmniej e, pensja e, usprawiedliwia jakoś to ryzyko. Teraz około 180. 180 w ogóle nie usprawiedliwia. Pieniądze ob obiecali im kosmiczne wypłaty i oni się, oni w to uwierzyli. Nawet te 180 tysięcy, które w ogóle nie, są, nie usprawiedliwiają. Dla zwykłego mieszkańca nie Moskwy i nie Petersburgu to są szalone pieniądze, które, które nigdzie nie mógłby więcej zarobić, których nigdzie nie, nie, nie zarobiłby. Według danych Rostatu średnia pensja w czelebińskim obwodzie, skąd Paweł przyjechał, w lutym 2022 roku stanowiła 43 tysiące rubli. To jest cztery razy mniej niż płata. Цом те раз жовні жодного, що всі, бо багато ж платьбаці другого становила сорок тисячі рублів. Tak, 43 tysiące rubli, jest to cztery razy mniej, niż płacą teraz żołnierzom. Nie chcę stwierdzać, że wszyscy, ale w złym sensie tego słowa, ideowych Rosja ma tak samo wystarczająco. Ale jestem przekonana, że przeważna większość najeźdźców jednak jedzie za pieniądze, dla których można uwierzyć w świętą misję i w nazizm i w byle co. I klasycznie Paweł Puchło, próbuje ZDach, także przechwalić się sprzętem, którą na jeździe ostrzeliwują Ukraińców. Pokazują swoje pozycje. No w Jestem w Perywalsku. Tu splojczowk. Tu jeszcze jedna rzecz schowana. Prawie schowana. Czy to jest bieg okoliczności czy nie, ale po kilku dniach, po tym jak Paweł podziel, udostępnił filmik z lokacją, gdzie stoi jego grupa, Paweł już bardzo smutnym głosem opowiadał o stratach. Dwóch towarzyszy dzisiaj opaliło z przeciwpancernej broni. W szpitalu teraz leżą w innym kierunku. Jeden dwusetny, coś tam. Nie, to nie zmusza Pawła zastanowić się i u, u wyobrazić siebie postawić siebie na miejsce jednego dwusetnego towarzysza. No, ponieważ dowództwo znajduje dla takich jak Paweł bardzo, no, bardzo motywujące słowa. Ostrożnie. Teraz będzie brzy, zrobi się brzydko i nieprzyjemnie. I w tej brzydkości po raz kolejny przejawia się istota rosyjska istota rosyjskości. Do domu do domu jak na razie na urlop nie, nie wypuszczają? Nie, powiedzieli, że do października. A z rodzinę zobaczyć? No, takich mamy, takie mamy dowództwo. Starzy, starszy dowódca powiedział, że. Niby z tobą przyjedziemy z trzema choróżkami i dużą i tłumem dzieci za plecami i powiemy rodzinom, że, za, że zarobiliśmy. U, ledwo zapomniałam. Paweł udostępnił naszemu informatorowi swoje zdjęcia i numerem telefonu. Mamy bardzo zły zasięg. Możesz zadzwonić do mnie. А ты где? A no gdzie jesteś? Nie, Na zwaną. wojnie, pod Zaporiziem. pod Zaporiziem. Pod Zaporiziem to gdzie? No nie mogę nie mogę ci dopowiadać. To pisze Sasza Zacharczenko. Nie, ten nie ten to nie ten, to jest inne. Ma 20 i walczy o tak zwaną DRL. Na początku Sasza był skromny, nic o sobie nie opowiadał i jego jedynym życzeniem było wrócić. Jedyne życzenie było jego to jest powrót do domu. I co tam u ciebie po, po co a co u ciebie, co? No nic, co prawda do domu chcę. Mój miał już 4, 26 kwietnia, a ja w okopie przez ten czas siedziałem. Ale już po kilku dniach Sasza zaczął przejawiać prawdziwego. Sasza i za Dobra, Sasza zaczął. Sasza stał, stał. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Stał się prawdziwym maczo. Zaczął wysyłać zdjęcia i wszystko. Wydaje się, że na jeźdźca przyjechał na sesję zdjęciową, a nie na wojnę. No patrzcie. Sasza, Sasza, Sasza. Jeszcze Sasza. Znów Sasza i znów Sasza. Zacharczenko je na tyle wylozował, że zapomniał o, o tym, że nie może dopowiadać. Jakiej, na jakiej wsi teraz jesteś za niedługo jadę do Czubarywki. Jest to Zaporijski obwód z 10 km do linii frontu w połogowskim rejonie. Myślę, że da się dostać. Sasza i jego towarzysze mogliby konkurować z TikTok wojskiem kaderowa. Nie tylko z ilości nie z, tylko z, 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 z ilością sesji zdjęciowych, ale także bo mogli konkurować, by, konkurować według poziomu intelektu. No i tutaj coś wybuchowego zasypują do. zasypują coś do odstrzelanego pocisku po gradzie i to podpalają. Tak się kurwa bawimy w tym wojsku. Da. To ty po po pozypie. Trochę ja to... więcej zsypnij. Trochę więcej, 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 ta, ta. Z turbiny, Albo ta z, z tej turbiny pierdolniemy. Dawaj już. Kurwa mać! Kurwa no. <grym>, już wspominaliśmy o wyprane mózgi przez raszystów Mało tak zwanych DRL-URL. Zacharczęk na moment okupacji miał 12 lat. I ten 12 chłopak, chłopak, który dorasta pod, nieskończone, pod wpływem nieskończonych opowieści niby bohaterskich, o bohaterskich górnikach, którzy wzięli do ręki broń, aby obronić ojczysty Donbas przed Majdo majdowanych a frontowi i w kraj e, skrajnie bajki, zromantyzowani bajki starszych mężczyzn, odpłynki, którzy i cały czas są obiecanki e, rozkwitu quasi republiki. I tu Zacharczanko dorósł wierzy, z tezami wierzy, o wojnie, ale oczekiwanie to odbiera jako action, e, jako coś fajnego, pięknego i bardzo romantyczne. Ty? Czy to można to jakoś zmienić? Ja nie Szczerze nie mówiąc, mówię, nie wiem, ale coś tak na Zacharczanka jednak oddziałuje. A tam nie ma na miejscu dziewczyn, dziew, dziewczyn, że w internecie się poznajesz? Aha, no jakoś dla swojego bezpieczeństwa nie warto i jakoś te, które krzyczały zdychnijcie, jakoś się nie chce z nimi rozmawiać. Dziewczęta z Zaporizkiego Obwodu. Res, res, szacunek dziewczętom z Zaporizkiego Obwodu. Mam nadzieję, gdy Sasza będą, słyszy, będzie słyszał, zdechnijcie jeszcze częściej, to zastanowić się jeszcze mocniej. Nie jestem pewna, że potrzebujemy tutaj jakichś wniosków finałowych, ale ponieważ portrety najeźdźców są bardzo no wiele same za siebie, portrety najeźdźców same za siebie mówią. Oni nie tylko pomogli ukraińskim służbom specjalnym zebrać. Dużo, uh, informa dużo korzystnych informacji, One, oni także zademonstrowali nam siebie. E, interesują ich pieniądze, mają dużo alkoholu, narzekają na złe warunki i w ogóle wyglądają nie wyglądają jak są głupi. E, I tutaj mam nagłośnić, że nie patrząc na to, jest ich dużo, jest ich bardzo dużo. Oni mają dużo broni, ogromne finansowanie i główny łączący fakt o, o, czynnik nienawiści do wszystkich. Tego, co ukraińskie. No, a także tak, badać ich i rozpatrywać pod mikroskopem trzeba, to jest to bardzo ważne, nie ale nie, nie, nie do i. E, liczyć na jeszcze bardziej totalny alkoholizm i na to, że oni wszyscy nagle sami siebie wysadzą samodzielnymi pociskami? Na pewno nie warto. Takich pasz i sasz jeszcze będzie dużo i wszyscy powinniśmy dołączyć do walce. Dziękuję, jeśli zdobywacie takie korzystne informacje. Dziękuję, jeśli wolontariusze, jeśli jesteście wolontariuszami i zajmujecie się kontrpropagandą i oczywiście wspieracie siły zbrojne finansowo. Między innymi tradycyjnie w swoich uh, programach proszę naszych uh, widzów pomóc uh, jednej jednostce o pracy specjalnych. Potrzebujemy kilka sztuk noktowizorów, cena za jeden ponad 3000 euro. Na razie zebraliśmy na połowę jednego, a, jednego na, tego noktowizoru. Jestem wdzięczna każdemu naszemu obrońcy, którzy bronią Ukrainę z bronią w rękach i każdemu, który pomaga się zbrojnym w tyłach.